Witam Państwa na kolejnym filmie teocentryzmu. Dzisiaj mamy specyficzny tytuł, trochę szokujący. Okultyzm. Prawdziwe oblicze dzisiejszej astronomii i kosmologii. No, ktoś by mógł powiedzieć, no facet, odleciałeś całkowicie. No dzisiaj przy takiej, przy takiej technologii loty w kosmos, a tu jeszcze jakiś, ty mówisz o jakimś okultyzmie. Wiecie co? Jest taka zasada, najciekawsze jest przed nami. Dlatego to, co będzie w tym filmie, nie znajdziemy w żadnych książkach, a przede wszystkim w żadnych książkach programów do nauczania, wszędzie, łącznie ze studiami. A więc zapraszam do filmu. Proszę bardzo. Podstawą jest artykuł w języku polskim z portalu astrologicznego. To jest tylko fragment tego artykułu. On jest dłuższy i będzie zalinkowany tak samo ze wszystkimi materiałami dotyczącymi tego filmu. Ale przeczytajmy sobie tutaj najważniejsze, że Kopernik wsparł się na astrologicznym symbolizmie solarnym. Proszę bardzo. Kopernik wsparł się na astrologicznym symbolizmie solarnym. Czytamy dalej. O tym, że polski uczony świetnie orientował się w tak zwanej wiedzy tajemnej, oho, wiedzy tajemnej, ściślej mówiąc w hermetyzmie, świadczy dziesiąty rozdział jego wiekopomnego dzieła o obrotach ciał niebieskich, w którym cytował pisma Hermesa Trismegistosa, legendarnego twórcy takich nauk tajemnych jak chociażby alchemia czy astrologia. Proszę bardzo. Czyli Kopernik był świetnie zorientowany w symbolizmie solarnym, astrologicznym. I oczywiście odpowiednie cytaty zawarł właśnie w swoim dziele. No i teraz musimy przejść do szczegółów, bo ponieważ mamy tutaj dwa słowa bardzo ważne. Hermetyzm i Hermes Trismegistos, czyli nauka, jak i autor tej nauki. Teraz przejdźmy do danych źródłowych. Też będzie zalinkowane, kto to jest Hermes Trismegistos. Synkretyczne bóstwo hellenistyczne. Powstałe z połączenia cech greckiego boga Hermesa i egipskiego Tota. Symbol tajemnej wiedzy starożytności. Tot był bogiem mądrości, patronem astrologii i alchemii. No proszę bardzo, jesteśmy, wylądowaliśmy w Egipcie starożytnym. Kopernik też. Przynajmniej tak jest to podawane. Idziemy dalej z materiałem dowodowym, proszę bardzo. Tutaj mamy tego naszego bożka Hermesa, tego egipskiego Tota. No idziemy dalej. Tutaj mamy z Astrowiki również potwierdzenie, że zajmował się, był bogiem astrologii.
Jest jednym z najważniejszych źródeł dla różnych alchemicznych, filozoficznych, duchowych nauk ezoterycznych, w tym astrologii. Czyli widzimy tutaj, czym się zajmował Kopernik, albo wszystko poszło na jego konto. Idziemy dalej, proszę bardzo, to jest nasz Bożek. Teraz idziemy dalej. Teraz mamy drugie określenie, hermetyzm. No i co to jest ten hermetyzm? Przeczytamy sobie. Grecka, egipska mistyczna grupa pogańska, której wierzenia są zawarte w zbiorze zwanym i tak dalej. Po łacinie grupie osiemnastu traktatów napisanych w hellenistycznej Aleksandrii w pierwszym wieku naszej ery. Za inicjatora tej filozofii uznaje się na poły mitycznego Hermesa Trismegistosa, który utożsamiany jest też z egipskim Totem. Czyli widzimy, Kopernik się znał na hermetyzmie i cytował właśnie tego bożka egipskiego. Proszę bardzo, teraz mamy jakby tutaj taki wniosek już od razu. Astrologia starożytnego Egiptu, tak zwany hermetyzm. Proszę bardzo, to samo. Mamy to? Mamy. Ale tutaj jeszcze do tego dojdziemy. Jeszcze my tutaj wrócimy dwa razy, bo będziemy mieli cytaty z jednej książki po angielsku, która ma taki rewelacyjny tytuł. Zakazany Wszechświat. Okultystyczne korzenie nauki i poszukiwanie myśli Boga. Wiecie, co jest tutaj jest najciekawsze? Okultystyczne korzenie nauki. No to właśnie. Zaraz dojdziemy do konkretów. Proszę bardzo. Mieliśmy tutaj grafikę poprzednio, to teraz mamy tu po prawej stronie, ale cytat z tej książki, bo to jest jeden taki rozdział, Triumf Hermesa, właśnie gdzie jest mowa o Koperniku, o kopernikanizmie. I zobaczmy, co tutaj jest napisane. osiemdziesiąt lat po odkryciu zaginionych ksiąg Hermesa, Kopernik przyznał zaszczytne miejsce temu egipskiemu mędrcowi w swym dziele o ruchu planet. Ale dlaczego? Nie jest żadnym zaskoczeniem, że Kopernik był zaznajomiony z hermetyzmem. O, znów nam się tutaj to pojawia. Podczas gdy studiował w Rzymie i Padwie w latach tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, była ona na ustach wszystkich. Dowody wskazują, że księga ta była dla niego czymś więcej niż zwykłą intelektualną modą. O długu, jaki wobec Hermesa miał Kopernik, niech świadczy fakt, że wszystkie spośród trzech rewolucyjnych tez, jakie miały przynieść mu sławę, czyli ruch Ziemi w kosmosie, obrót wokół własnej osi, a także ruch Ziemi i innych planet wokół Słońca, znajdowały się w hermetyce, czyli w hermetyzmie. Jeszcze raz powtórzę tutaj tą część, bo ona jest najważniejsza tutaj z całości. Ruch Ziemi w kosmosie, obrót wokół własnej osi, a także ruch Ziemi i innych planet wokół Słońca, wszystko się znajdowały w hermetyzmie, czyli astrologicznym poglądzie, który co zrobił Kopernik, albo ci na jego konto co zrobili? On to po prostu tylko dostosował. On dostosował astrologię do astronomii.
Mamy następny cytat badaczki ezoteryki. Można powiedzieć, że albo wielki nacisk na Słońce w nowym światopoglądzie był emocjonalną siłą napędową Kopernika, aby powziąć matematyczne obliczenia, że Słońce w istocie jest centrum układu planetarnego, albo że chciał, aby jego odkrycie zostało zaakceptowane poprzez przedstawienie go w ramach tego nowego podejścia. Być może oba wyjaśnienia są prawdziwe albo któreś z nich. W obu przypadkach odkrycie Kopernika było spowite błogosławieństwem Hermesa Trismegistusa z cytatem ze sławnego dzieła, w którym Hermes opisuje oddawanie czci Słońcu w ich magicznej religii. No proszę bardzo. Mamy astrologia równa się astronomia, czyli zamieniona astrologia wpleciona w astronomię. I dlatego no czas na wnioski. Dzisiejsza astronomia, kosmologia to w rzeczywistości zakamuflowany kult diabła oparty na starożytnych zasadach astrologii, a dokładnie na tak zwanym hermetyzmie. Społeczeństwo jest wychowywane na kulcie diabła i pytanie tylko, czy my chcemy się z tego kultu wypiąć. Życie na zewnątrz Ziemi jest integralnym elementem tego kultu, a ludzie, którzy aktywnie popierają ten pogląd, są przez to nieświadomymi albo świadomymi satanistami, albo inaczej mówiąc okultystami. Astronomia i kosmologia są ukryte za ścianą autorytetu, lotów w kosmos i tak dalej. I przekazywane dane z tej ściany do publicznej wiadomości nie są weryfikowalne przez zwykłego Kowalskiego. No, prawie. Przez co zostaje ukryty przed społeczeństwem astrologiczny, okultystyczny charakter jednego i drugiego. Ale to nie koniec wniosków, jeszcze mamy dalej. Dzisiejsza astronomia i kosmologia nie odbiega od starożytnych tekstów astrologicznego hermetyzmu i stanowi tak zwaną nową odsłonę starożytnej astrologii. Jest tylko elementem wspomagającym i legalizującym tę starożytną astrologię, czyli historia zatoczyła koło. Historia zatoczyła jeszcze większe koło, ale o tym w następnych filmach. Także dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.